Cześć, siema, Jurek Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Tutaj ze sztabu warszawskiego serdecznie zapraszamy wszystkich do grania w Krakowie. Kraków gra razem z nami 2000 wolontariuszy. W takich puszeczkach będziemy zbierali pieniądze, bardzo kolorowych, bardzo pięknych, ale które mówią o tym, że zbieramy pieniądze dla geriatrii oraz dla pediatrii. To jest kilkaset oddziałów, które dzięki temu mają szansę dostać nowy sprzęt. Nasi wolontariusze, a będzie ich 2000 w Krakowie, będą mieli tak piękne identyfikatory. Sprawdźcie, żeby ten dzień był kolorowy, żeby był piękny, a będzie na pewno, bo tradycyjnie jesteśmy na rynku krakowskim, jest piękny koncert, światełko do nieba będzie zupełnie inne, będzie cichutkie, ale będzie takie, że wszyscy będziemy mogli w tym uczestniczyć. Bądźcie razem z nami, Kraków się śmieje za mną. Pamiętacie licytacje, pamiętacie koncerty, wszystko zaczyna się od samego rana i co będzie się działo w Krakowie?
Od samego rana mamy grę miejską, mamy imprezę w Centrum Handlowym Bonarka, mamy motoorkiestrę. Na rynku od 16 są koncerty, będzie Akurat, będzie Jelonek, będą krakowskie gwiazdy. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Bądźcie razem z nami i pamiętajcie o godzinie 20 światełko do nieba, a później już powoli będziemy słuchali to, co się wydarzyło tego dnia, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Oglądajcie drugi program Telewizji Polskiej, oglądajcie TVN24, pierwszy program Polskiego Radia, bierzcie udział w naszych licytacjach, które się nie kończą tego dnia, kiedy kończy się finał. One w Allegro jeszcze później będą długo trwały. Możecie także wystawić swoje fanty. Po prostu bądźmy razem wszyscy ze sobą, aby pokazać Polskę kolorową, piękną, ładną, cudowną, która gra w najpiękniejszej orkiestrze świata. Kraków, uwaga, śmieje się przez cały czas. Na moje siema, pozdrawia cały Kraków, siema. Kraków pozdrawiamy, siema! Siema!